Boxa, z boxa. Będziemy mieli dwa big boxy. Mieli. Może mała skrzynka, jak nam się poszczęści. Wow. Dobra, mam też małą skrzynkę. Dobra, i otwieramy i nic nie mamy. Tu mamy skiny i sobie otworzymy tego Big Boxa. Dobra, pierwszy Big Box. Lecimy. Dobra, mamy czwóreczkę. I jednak czy będzie ta świecąca jedynka? Oczywiście, że nie. No i ostatni Big Box. Może jeszcze mega boxa dziś wbijemy, ale to zależy, czy wbije dziś. Teraz czy będzie świecąca jedynka? Oczywiście, że nie. A po co miałoby być? O kurde, no to dobra, no będzie. Pa, pa, może jeszcze nagram.